Wykształcenie to nie przepustka do geniuszu. Myślicie, że dyplom to jakiś magiczny klucz do mózgu? To jak sądzić, że krowa to król filozofii. Wykształcenie to tylko stos papierów, kupa książek i profesorowie, którzy bredzą jak nawaleni, zostawiając mózg w kiblu. Inteligencja to iskra w głowie, która pali jak benzyna w silniku V8. Wykształcony dureń to jak papuga w krawacie. Wyrecytuje Szekspira, ale bez instrukcji obsługi nie będzie wiedział, jak otworzyć puszki od piwa. Lub uwierzył, że w telewizji mówią prawdę. Inteligencja to sztuka myślenia, skurwysynu. To taniec na krawędzi chaosu, a nie siedzenie w ławce i lizanie dupy encyklopedii. Więc następnym razem, jak zobaczysz gościa z dyplomem, co bredzi jak ryba wyrzucona na piach, pamiętaj, mózg to nie papier, a inteligencja to nie zasrana teczka z ocenami.